Dawno, dawno temu istniało lśniące miasto chronione przez złote bramy, zwane niebem. Rządziły nim istoty stworzone z czystego światła. Anioły, które czciły dobro i broniły wszystkich przed złem. Lucyfer był jednym z tych aniołów. Był marzycielem i miał cudowne pomysły związane z całym istnieniem. Jednak starsi bogowie uważali go za mąciwodę, więc oglądał, jak inne anioły rozwijały wszechświat po swojemu. Z ziemskiego prochu stworzyli Adama i Lilith, równych siebie pierwszych ludzi. Jednak Adam chciał wszystko kontrolować, a Lilith nie chciała być mu posłuszna. Uciekła z ogrodu, a Lucyfera zafascynowała jej zawzięta niezależność. I tak dwoje marzycieli zakochało się w sobie. Chcieli szerzyć magię wolnej woli wśród całej ludzkości, ofiarując owoc poznania nowej wybrance Adama, Ewie, która chętnie go przyjęła. Jednak to był przeklęty dar. Przez ten akt nieposłuszeństwa zło w końcu mogło dotrzeć na ziemię. Powstała nowa kraina ciemności i grzechu. Początek, na który niebo pracowało, został zburzony. Karą na ten lekkomyślny czyn było wygnanie Lucyfera z ukochaną do ciemnej otchłani, którą sam stworzył. Nigdy nie dając mu doświadczyć dobra ludzkości. Jedynie okrucieństwa i szaleństwa. Zawstydzony, Lucyfer nie chciał już marzyć. Lilith jednak kwitła, motywowała demony poprzez głos i pieśni. I wraz ze wzrostem populacji piekło rosło również w siłę. Wyczuwając zagrożenie, niebiosa podjęły bezduszną decyzję i każdego roku zsyłali armię aniołów, doprowadzając do eksterminacji, by piekło i grzesznicy nigdy im się nie sprzeciwili. Jednak nadzieja Lilith nie umarła. Jej marzenia zostały przekazane ich kochającej córce, księżniczce piekła. Bez obaw, mamo, będziesz ze mnie dumna.
Charlie?
O, cholera! Czy ty wszystko słyszałaś?
Tak, stałam obok.
Wybacz, trochę niepokoją mnie te eksterminacje. Przypowieść pomaga.
Wiem, nie martw się. Lubię, jak to odgrywasz. Wszystko dobrze?
Tak, wiesz, tylko rozmyślam o sprawach rodzinnych.
Czy twoja mama się już odzywała?
Ech, ile to już czasu?
Nie tak długo, tylko 7 lat? Na pewno zajmuje się czymś ważnym. Ale naprawdę zależało jej na tym królestwie. Mnie tak samo.
Cóż, przynajmniej nie jesteś sama.
Tylko oby moja praca nie poszła na marne.
Nie pójdzie, wierzę w ciebie. No dobra, chodźmy. Alastor ma nam coś do pokazania.
A więc witaj, ty mój grzeszniku. Czy lubisz krew, morderstwo i zabijanie dusz bez żadnego powodu? Oczywiście, że tak, dlatego jesteście w piekle. Ale co jeśli powiem ci o miejscu, w którym to wszystko nie istnieje? Witajcie w Hazbin Hotel, waszej drodze do odkupienia. Założony kilka dni temu przez szurniętą córkę Lucyfera, Charlie Morningstar. Oddaj swój los w niej niedoświadczone ręce, podczas gdy ona próbuje naprawić swoje problemy rodzinne przez naprawianie ciebie. Oferujemy tu fajne rzeczy, takie jak ledwo żyjąca służba hotelowa i brak jakichkolwiek szkodników. Cudowne pokoje i po prostu patrzcie na ten przepiękny salon. Możecie też porozmawiać z naszym jedynym gościem. Wow! To wszystko i więcej w naszym hotelu. Twoja desperacka próba odkupienia zaczyna się tutaj.